Tak. Tam zakończyliśmy. Jakby przy... Zacząłem już iść trochę, żeby trochę przeoszczędzić na czasie. Przecież wiem, że znajdą się osoby, które będą temu przeciwne.
Dobra, już jestem.
Dobra, e, jak coś to leci już drugi odcinek. Ale nie, przy... nie witaj się, bo to będzie e, część druga.
Mhm.
Dobra, e, sześć, pięć, trzy, pięć, cztery i... Ej, chcesz jedną obligację?
Co?
Chcesz jedną obligację?
Mogę.
To ci przyniosę. Wraz z dwoma e, trupami, których udało mi się wykiwać.
Mhm.
No tak. Wykiwałem te dwa dziady. O ziemię. O-o. O-o. A, i przynoszę też łopatę. A, i to tam, gdzie to zdjęcie jest, wszystko wrzuć.
Możesz coś zabrać ze sobą? Dobra, już biorę. A o, moja łopata?
Już oddaję. Tylko tutaj zabiję. Tutaj do tego rogu, gdzie są... O, zdjęcia i tak dalej.
To trzeba przenieść.
Not zombie. Po co przynosiłeś to krzesło? Jezu, do spalenia.
Co? A!
Nie jedź!
Daj, o, nie mam czym bić.
Siłą umysłu ich bij.
No masz łopatę.
A, dobra, nie zauważyłam.
Masz, użyj tą opaskę. Boże, ale tu cmentarz się zrobił.
Serio?
No.
Ja.
Zostało tam tylko jeszcze dwóch bomboklatów. Wiesz?
Mhm.
I mam trochę taki niecny pomysł, który ci się raczej nie spodoba.
Jaki? Jaki?
Ale zaraz ci wyjawię całość planu.
Dobra, jednak już nie jest potrzebny mi twój... Mój niecny plan został obalony przez samego siebie.
Aha.
Tak. Z wykorzystaniem ciebie jako przynęty, żeby odciągnąć ich, żeby ciebie się tobą zajęli, a potem cię uratować, tylko po to, żeby ich zabić ze strzelby, ale jak się okazało, udało mi się ich wykiwać.
Tak?
Tak.
A pierdziele.
W życiu głupszego pomysłu nie słyszałaś?
Mhm.
Wiesz, że mam same głupie pomysły w Dead Rails.
Nie masz mądrych, nie ma mądrych.
Ty, no nie mów mi, że wytłukłem wszystkich zombie, tylko po to, by dowiedzieć się, że był jeden bankier.
Nie wiem.
O, karabin. Chodź zabierać wszystko, co się da sprzedać.
Co?
Powiedz mi, która godzina.
Już ci mówię. Piąta.
P O czy rano? P O?
Mhm.
No Evil, gdzieś leży jakiś bomboklat. Ten bankierowy.
Co?
No gdzieś leży bomboklat bankier. O! Jest. cztery, sześć, pięć, sześć, jeden. Mamy serię odcinków na ten tydzień.
Chcesz dwie czy trzy obligacje?
Wystarczą dwie.
Która godzina?
Sekundę, już ci mówię. Eee, halo, nie widzę. Dziewiąta.
Wampira. Wampirza noc będzie. A ja wracam z Białym Rafałem dzisiaj. Ale po co te bombokloty tu przybiłaś?
Zostaw!
Tak mają...
Ja wiem, co ja robię.
Ale Mary, to jest miejsce...
Ja wiem, co ja robić. Ale ja...
Ale posłuchaj mnie, to jest miejsce dla tych o, którzy zostali z...
A ja wiem, gdzie, a ja wiem, gdzie jest ich miejsce. A... Mój... Nie kumasz mnie.
Nie.
Boże, jak...
Zombie nie wolno mieszać z bandytami.
Ty nic nie roz...
Bandyci mają właśnie w ten sposób cierpieć. To już przestroga dla innych bandytów, którzy będą chcieli nas napaść.
Znowu się grać nie da.
Oj, nie marudź.
Czekaj, bo ja mam problem. Muszę...
Cofnij się!
O, wydmuchać!
Trzeba na górze, wiesz co zrobić? Kupić druta kolczastego i tam go rozłożyć. To jak będą się tam ruszać, te dziadygi, to będzie ich to boleć. Wiesz?
Mhm. No, drodzik.
W S D mi w, wsad mi przestał działać nagle. To nie ich miejsce. Tak mają właśnie wyglądać yy, bandyci. Żeby była przestroga dla tych, którzy chcą nas zaatakować.
Okej, to ja ludzi nie rozumiem.
To mają być tortury dla ludzi.
To ja ludzi nie rozumiem, którzy w to grają.
Bo?
Bo tak robią.
Ja tak robię.
Ale nie rozumiem ludzi, którzy tak robią.
No, ja tak robię tylko.
E, zrobiłam. Ale e, mi chodzi sobie o to, że oni tak właśnie zombie kładą. Jakby nie rozumiem w tym takim razie ludzi. Bo większość tak robi.
Robią to ci, którzy nie mają węgla jak my. Wiesz? Yy, kolejny. Weź tam yy, weź tam po drugiej stronie leżą bomboklaty, które trzeba doczepić i obligacje na tym.
Już idę.
Yy,
Już idę.
konika chcesz?
Mm. Mhm. A jakie są?
Yy, brązowy. Full H P ma. Reszta są obite.
Może być brązowy.
Dobra. To chodź tutaj i ten. Wyjmij wszystko, co można sprzedać. To trzeba będę wywalał wszystko, a ty będziesz zbierać.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
E, w banku. Tu.
<gasps> Tego chcę.
No takiego ci taki tylko został. Ale ten jest martwy.
A ten? Eee.
<laughs> Jak nim, jak nim rzuciła!
Ty... Na mnie jeszcze... Boboklat. Ty boboklat.
Jak nim rzuciła jeszcze.
Mary.
No.
Tutaj kładziemy śmieci
Gdzie?
oraz zawartość, którą można sprz- wartościowe i śmieci tu kładziemy.
Git.
Co do jednego. To ty idź tamte domy zlutuj, a ja tutaj zlutuję resztki.
A ja już zrobiłam większość.
Ale tamte domy trzeba przejrzeć.
No zrobiłam niektóre. Już idę.
Nie te, tamte!
Które? Bo ja już nie ogarniam.
Tamte, gdzie są dwa banki i kościół.
Nie chcę konia, koń się nie słucha mnie.
Nie umiesz nim sterować. To wszystko sprzedamy. Śmieci i tak dalej. A, i pokażę ci coś, czego mogłaś nie wiedzieć na temat e, chociażby tego. Bo to przebijam dosłownie, gdzie tylko się da, wiesz?
Mm.
Mhm. Takie większe śmieci to po prostu jak na przykład koło, lina czy beczka, to będziemy przyczepiać poza. A, i połóż beczkę na ziemi i zacznij ją pchać.
Wiem.
A, tu się podział mój... twój kuń. O cholera, wracaj szybko! Mary, wracaj szybko!
Jakbym mogła, to bym wróciła.
Trudno, stracimy najwyżej jedną opaskę.
Bo to jest noc wilkołaków.
Zajebiście, ja nienawidzę tej gry.
Bo... Okej, już widzę, co się stało.
Nie mogłam bić w ogóle łopatą, nic robić, dosłownie, w grze.
Najprawdopodobniej odcinek trzeci, no nie? <clears throat> Z, z, rozpoczniemy od wskrzeszenia ciebie. Boże, nawet jednego bomboklata nie mogę zatłuc. No, przyda się tam, kurde, na górze tą rozłożyć kolczatkę. Jak mówiłem. O! W końcu zabiłem jednego. Zabiłem? Tak, zabiłem jednego.
Jedna rzecz jedna jest taka, że musisz na pewno z sobą zabrać parę w, w piątek.
Okej.
Bo, od, bo cały dzień ma padać.
Dobra, dzięki za info.
I ma cały dzień padać i ma być tak... I też, też masz się cieplej ubrać.
Dobra, ja się ubiorę spokojnie. I tak właśnie działa mózg Mary.
Nie wiem, ale mówię tylko, żeby sobie...
Sama się nie ubiera rozsądnie, ale innym się każe ubierać rozsądnie. Jeszcze daje ochrzan ludziom, jeżeli się nie ubiorą stosownie. I to jest cała Mary. A teraz znając życie strzeli na mnie focha.
No w ogóle ty gadasz. Tak szczerze.
No bo tak jesteś. Zawsze się awanturujesz, kiedy jestem rozpięty, kiedy je, wieje wiatr, a mi nie jest zimno, tylko gorąco jest. To się na mnie awanturujesz, tak jest zawsze.
Co mówiłeś? Bo cię, bo cię przerwało.
Zobaczcie sobie na streamie.
Nie zobaczę na streamie, bo nie prowadzisz nic.
Zobacz na odcinku we wtorek.
A, dobra. Bo ty nie prowadzisz tego, tylko ty...
Bo,
Okej, dobra.
bo robię mm, odcinki teraz. Tak, żebym mógł robić premiery. No patrz, po prostu W, A, S, D kierujesz.
Okej.
D skręcasz w prawo, S w lewo i W po prostu trzymasz.
Ale ja się ruszyć nie mogę!
A, E. Czekaj, spróbuję cię wepchnąć na konia.
Klikam to, aż ja zepsuję to woli. To spację zepsuję.
A weź kliknij ten e, ukośnik w lewo, pod backspace'em co jest.
A klikam!
Ale pod backspace'em ukośnik.
No. No.
Jeszcze raz. No teraz spróbuj. A weź odłącz klawiaturę i podłącz klawiaturę ponownie. Nic tam nie było? Mary.
Co?
Nic w tamtych domkach nie było?
Nie wiem, bo nie mogę się ruszyć, tak ja miałam podejść do jakichkolwiek domków sprawdzić.
A. Podłączyłaś ponownie klawiaturę?
Tak.
I teraz spróbuj ją odpalić. Działa? Halo?
Co?
Działa ci klawiatura już czy nie?
Mm. Mm.
A, dobra, bo ja wiem, co chyba zrobiłem. Chyba cię zbagowałem, wiesz?
Ech.
To sprawia, że będziesz musiała jeszcze raz chyba zginąć. O, działa ta spacja!
Czekaj.
Działa!
Co?
No podskoczyłaś!
Co?
Tak?
A ja nawet spację klikałam. Jak przyrzekam, że ci spację kliknęłam.
To znaczy, że masz tak duże opóźnienie.
Ja ci, ja ci spacji nie klikałam w ogóle.
A zeskoczyłaś z konia nagle.
Ty wiesz. Serio? Dziwne, bo ja spację nie kliknęłam.
Tak. To znaczy, że masz duże opóźnienie w tej... w F P S-ach. A sprawdź, czy nie włą- czy masz włączony tryb e, e, normal. Czy nie przypadkiem na pe- A czy to nie tak myśl, że masz włączony komputer na pełną parę?
O, działa, działa. Eee, kurde, jak to się nazywało? A, dobra. Tak. Tak. Nie.
Nie jest na całą parę włączony?
To nie. Jest to normal.
Dobra.
Bo ja pamiętam zawsze, jak włączam komputer, to od razu to robię. Jest jakby...
Wracaj szybko, szybko, szybko!
O! No jak ja mam wrócić?
Koniem!
Jak ja ruszyć nie mogę koniem! Dobra. Mogę, mogę ruszyć!
<laughs> Jak zapierdziela! <laughs>
Czy nie? A! Kurde!
Ja widziałem to. Będzie z tego piękny mm, filmik. Taki oddzielny mem.
Proszę nie, błagam, nie.
Z tego jak wleciałaś tym koniem. Zium!
Ale to nie jest śmieszne. Ja po prostu nie potrafię na klawiaturze i nie potrafię po prostu używać i to nie jest... To się nie nadaje do gry, do tak... grać w takie gówno.
Dobra, walcz tego konia. Poczekaj.